Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą sprzedaży wyjątkowych domków w zabudowie bliźniaczej zlokalizowanych w Kozach przy ulicy Wiejskiej. Domki położone są w cichej i spokojnej okolicy z pięknym widokiem na Hrobaczą Łąkę. Jednocześnie dogodna komunikacja z centrum miasta sprawia, że lokalizacja jest doskonałym rozwiązaniem dla rodzin z dziećmi oraz osób pracujących w mieście. Na parterze znajduje się jasny, przestronny salon z wyjściem na taras i ogródek połączony z aneksem kuchennym. Znajdziemy tutaj też duży przedpokój z wejściem do W C i miejscem na funkcjonalną szafę w zabudowie. Funkcjonalny garaż pozwoli nam na zaparkowanie samochodu z bezpośrednim wejściem do przedpokoju. Piętro składa się z czterech dobrze doświetlonych sypialni z ekspozycją okien na północ i południe, dużej funkcjonalnej łazienki oraz przedpokoju z bezpośrednim wejściem do każdej sypialni. Dodatkowym atutem jest poddasze użytkowe, które można zaadoptować na dodatkowe pomieszczenia. Domki wykonane zostały z materiałów najwyższej jakości, a dzięki nowoczesnym rozwiązaniom eksploatacja nieruchomości jest prosta i ekonomiczna. Już dzisiaj zapraszamy na prezentację. Poniżej znajdziecie Państwo kontakt do agentów prowadzących.